A on się przewrócił po imprezie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, ci kijem ścielę!
Ała!
Leżę!
Jak to jest możliwe?
Witamy ponownie na kanale GymBeam. Jesteśmy w tym samym składzie co ostatnio, ale czekają nas kolejne zabawy.
Skup się plecach kolana. Super.
Uwaga, trzy, cztery.
Skup się na kolanie.
Dawaj, Wicia, dawaj, dawaj.
A jak mam to
Tak, dokładnie.
Ręką,
Dobrze, dobrze.
puścić?
ręką, ręką, dawaj.
A, kurde.
Idealnie, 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 idealnie.
A dobra.
No, no, no.
I trzeba
O,
Zajebiście.
zakręcić.
czekajcie. Przerwa.
<laughs> Przerwa.
No.
I start. O nie.
Super.
Ekstra, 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 ekstra.
Dawać. Uuu.
Rybcia.
Pomarańczowa była! Żółta, o niebieska, niebieska.
Git, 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 git.
Kurde.
Czekajcie, stop, stop, stop.
Trzeba zakręcić.
Ej, to!
O, zablokuj ją.
Na pewno nie!
No było już!
Odkładaj to! Już.
Dobra, niech ci.
No na upartego się kręciło, tak?
Dobra.
Wolno.
Wolno.
Żółta, a, niebieska.
Teraz
Pomarańczowa!
O, muszę mieć otwartą buzię, Wicia.
masz ją, masz ją, masz ją, masz ją, masz ją, masz ją.
Kurde.
Nie, nie.
O, super.
Tak.
Jest!
Koniec.
Pa!
Nie no.
Rękę, rękę i robię samo.
Grało się dzieckiem. Nie, jeszcze nie, czekaj.
A co?
No.
To nie w tą stronę. Czekaj, trzymaj.
No, jeszcze.
Już?
Go.
Nice.
No.
To tak, Piotrek,
Kurde, dobry jest to.
Piotrek, ty serio w to
Piotrek, kurczak,
Co?
grasz?
Patrz, on w to grał.
kurczak, kurczak, białko, siłownia, kurczak.
Dobrze, dobrze, dawaj, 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 dawaj. Zakręć, stop, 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 stop.
Dobra.
Nice.
Nie, nie.
To się kręciło.
Nie, to się, li, to się liczy, kręciło się jeszcze.
No kręciło się. A patrz, to już po kręceniu.
Dobra, odłóż, odłóż, no.
<laughs> Stop, a kurwa, od ciebie wszyscy jadą.
Go. Łap. Dobra, git, git,
No nie, ty on grał.
Nie, no.
git, git.
Serio. A ja myślałam, że jestem słaba, to, to on jest dobry po prostu. No widzisz, to nie jest
Ja się stresuję.
No właśnie.
Domino.
Weź ty nie pieprzaj stołem.
No miałem ten.
No domino!
Dobrze.
O.
Koniec.
Bierz, bierz.
Stop, stop, stop.
Koniec, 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 koniec.
Wejdź, wejdź.
Ja pierdolę. Go. Dawaj, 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 dawaj.
Decyzja, dobrze. Pomarańczowa, ach. Jest. Dobrze. Jest!
Jest. Dobra.
No.
Trzy.
No.
A!
O, dobra.
A, widzisz?
Okej.
Zapraszamy na kolejną konkurencję, tym razem będą to...
Domino rozrzuca?
<laughs> Dobra, zaczynamy zabawę, rozrzucamy, lecimy po kolei, każdy wyciąga jednego bierka, chyba że dotknie innego i skuje, to wtedy przechodzimy sobie dalej. Także zabawę czas zacząć. Dobra, biorę czerwonego.
Mhm. Żółtego.
E, biorę żółtego.
Mhm. Super.
No to ja niebieskiego.
O.
Ale...
Kamerę bliżej.
O. Niebieskiego, niebieskiego!
O, no!
Ja dobra, dotknąłem żółty, dotknąłem żółty, dotknąłem żółty.
No. Ej, nie, nie, nie możemy dotykać stołu.
Nie możesz dotykać stołu?
Nie, bo stołem patrzcie, co się dzieje później.
No, się rusza.
A, dobra, myślałem, że palcem nie mogę dotknąć stołu. Mówię, co ty gadasz?
<laughs> Podejdź sobie bliżej gdzieś tak tutaj.
Którego bierzesz?
Powiedz.
Dobra, biorę zielony.
Biorę żółty.
Chyba jedno.
Dobra.
No.
No.
Odkładasz.
No to ja chyba widziałem, że się ruszyło. <laughs>
Żółty dotknęłam.
Nie no, ru ruszyły się, ruszyły się.
Ale wszystkie pozostałe się ruszyły.
Odkładamy.
Oj, oj.
Co bierzesz?
Ale cicho.
Spróbuję żółty.
Nie dotykaj stołu, bo się rusza.
Nie dotykaj, no.
A, bo to mój teammate. No, dobrze mówisz.
A,
O.
Dobra, biorę niebieski.
szybkie rączki. <laughs>
Szybki jak ja bierz, bierz.
Dobra, teraz zostawiam wam ten, patrzcie. Biorę niebieski.
Rusz. To,
Mhm.
No czerwony, nie.
to będzie ciężkie, no.
No dobra, to ja biorę czerwony. A mogę ten sobie ten?
Tak.
Tak, możesz go użyć, no.
Możesz, no.
Pacho, no to no weź, no, tym razem.
No to ja biorę niebieski, no.
Co? Wow, wow.
I czerwonych mogę dotknąć, nie?
<laughs> Jaka ta?
W sensie czerwone się mogą poruszyć. Nie mogą, nic.
Nie, nic nie może.
Nie, nie.
Tylko ten, co podnosisz, musi być cały stół w spokoju.
No wiem, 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 no.
Więc jedna osoba będzie musiała się poświęcić, żeby to jakoś rozbić.
Biorę zielony.
No.
Nice.
O, taktyka.
Ty, no całkiem, całkiem niezłe, no.
Dobra. Czerwony.
Tu by się przydały pazy większe, co?
No.
No i ja mam niby dłuższe, ale to niewygodne to jest.
Kurde, jak to złapać?
<laughs>
No trzęsą się!
O, no.
Ale poczekaj, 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 bo nie wiem, czy ona nie dotknęła, a mi się wydaje, że wiatr po prostu, jakby ręką wiatr zrobiła. No bo ona się zsunęła, nie wydaje mi się, że ją dotknęła.
Może być, bierz.
Mi się wydaje, że dotknęła.
No dobra.
A on wcześniej leżał tak, nie? <laughs>
Moi drodzy, wezmę ten czerwony, dobra? Nie obrazicie się.
Wszystko przemyślane.
No cóż.
To, to była taktyka dla twojego teamu.
<laughs> Dokładnie.
Oddałem wcześniej niebieski fajny.
No dobra. A, chciałam sobie pomóc patyczkiem.
Możesz. Aha,
Możesz tak sobie wziąć dwoma.
No tak, ale myślałam, że mam jakiś haczyk.
ale możesz tak, no.
A nie możesz tego wziąć jak pałeczki.
Ale to czasami jest gorsze kombinowanie niż ten.
No.
Dobra, czekajcie. Biorę niebieski.
Zostaw ją. Zostaw ją. Puść to.
No ja pier...
Puść to.
Nie, to...
Zostaw. Zieloną masz. Zielona jest wolna.
Pięknie.
Ja ją chciałem, no.
No.
Dobra.
Okej, no damy radę, tak?
O kurczaki. E, może żółty zaatakuj? Tak go wy, wywal.
No żółte zaatakuję.
Tędy.
Nie ma ja. Właściwie mogę
Ale nie dotykaj stołu, bo, bo się i tak no to się...
Dobra, dobra, proszę.
Uuu. No, coś tam się grało, coś tam się grało, nie?
O! A, dobrze, proszę bardzo.
Ja nie wiem, czy jakieś w bierki grałem. Chyba nie.
No. What?
Jest!
Kurka.
No nieźle.
Ciekawe, skąd on tak umie.
No. Wicie, spokojnie, nie słuchaj tego pana obok.
Git.
A,
O Jezus!
Ale poleciało.
nie.
Dobra.
Czekaj, ty masz to.
Mm, o, pieruny siarczyste. Tutaj coś tam. Jadłem niedawno. Dobra. Spróbuję tą zieloną.
No i nie.
Kurde, przyczepił się na mojego.
Kusi, niebieskie dotknąć.
Nie będzie. Nie będzie. Ręce się trzęsą.
O!
O!
Nice.
Eee, to wiecie, to się ma to coś, tak?
O!
Człowieniu, nie pogadasz.
Ej, dobra, ja mam trzysta I Q, jak ja na to wpadłem w
Mamo, coś tam
Ej, ale...
ogóle.
No. O ja.
No.
Kurde!
Easy.
Ja nie mam okularów.
Przepraszam pana.
Ja mam chyba delirkę.
Dlatego.
Mam tam. Dobrze.
Dobra, Wicia, to atakujemy.
Zagram.
A dwa na raz można?
Chyba nie.
Co mi zaatakowało to, nie?
Czekaj, czekaj, żółty nie, nie żółty nie, bo ten niebieski się ruszy.
Tak.
On go dotyka.
Nie ruszy.
Ale to każdy się ruszy.
Nie ruszy się.
No ktoś musi w końcu jakby
Ja myślę...
Nie ruszy się,
A...
zaatakować, tak?
musisz od tej strony go dawać.
Hmm.
Weź go tam od dupki strony, no.
Tak.
No dobra, Wicia, to dasz.
Od dołu.
Tak?
Nie?
Nie ma ciula.
Lekko.
Sprawdź, czy się ruszy w ogóle, najpierw dotknij powoli, czy jest opór.
Padnie na pewno.
Jest na czerwono. Siedź.
No, bo nie dało się tego.
Mm, Okej. No to <clears throat> powiem wam tak.
Ale bym ułatwiłam.
Żółty.
Piotrek, on jest trochę warty.
Kurka wodna.
Super.
Niebieski?
Psia kość.
Tak.
Mogłam,
Psia dupa.
O, psia kostka.
mogłam cokolwiek innego, nie?
Psia dupa.
O
Kurwa!
O!
Boże!
Dałeś czadu, dałeś czadu.
Co się dało?
No dojść do czadu.
O, ale... No.
Teraz pani.
Dawaj.
Nie, nie, nie.
Ja nie patrzę.
To jest ciężkie.
O!
Dobra.
A tak dobrze!
Pacho!
Tak blisko.
Teraz ty. Trzeci trójząb, a tak, a jest już naprawdę blisko.
Nie ma problemu.
I nie stykają, ale ja wierzę w ciebie. Nie, nie z tej strony.
No dobrze to zrobi. Uuu.
O!
A!
Już, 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 już.
O!
Nie mam pytań.
Dobra, to ten,
Ale plan był dobry, umówmy się.
Wiesz, który są tylko go tak o, tym patyczkiem wyciągnij.
to ten trójząb będzie dla mnie.
Nice!
Matka wodna. Dobra, wiecie, lepsze, lepsze coś niż nic.
Macie bonusa. No i idziemy już, jeden po drugim.
Hmm.
To biorę chyba tą niebieską.
No musisz.
Uwaga, bo tam będę strzelał.
Nie, ja złapię.
No.
Nice. Dobra, ale nie jest tak źle, nie jest tak źle, Piotr. Ile masz?
No wiem, wiem.
Cztery?
O, no tu już typowo.
Ej, ruszyło się!
Nie ma.
Ty masz cztery.
No dobra, może tak być.
Ja nie miałem ani jednej skupy.
Tu bez różnicy.
No i dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden będziemy mieli.
No. Spoko, jest zielony, dobra.
Dawaj.
Dobra, liczymy teraz, tak?
Punktacja potrzebna.
Eee...
Poleciał mi.
Chodź.
Przechodzimy do kolejnej konkurencji. Będziemy dźgać tego oto pirata i kiedy jego głowa wypadnie, to jest znak, że my wypadamy z gierki.
Ale żeś pojechała.
Byk, wyskoczyło.
To teraz tamtą stronę idziemy, o.
Dobra, jest git, jest git.
No to dobra.
Teraz.
Ja mam już pierwszy, teraz.
Może teraz tą stronę na
Ale
A to czekaj.
odwrót.
Ale to
przemieszajmy się znowu.
No.
przemieszajmy się, bo to będą dwa, dwie osoby.
Ej, ja nie chciałam nikogo urazić.
No przecież się śmieję, no.
I git. Uraziłaś i chciałaś od początku.
No, Pacho się teraz sobie zamknie.
No.
Tak.
No, ja też.
Mi też jest smutno.
Ja też się zamykam.
Ej, mi też jest smutno.
I pyk, wyskoczył. Ale to fajna taka rosyjska ruletka, ale czekajcie, wtykajcie do
No jeszcze jak on by mi zadał ten...
Cios?
końca.
A dobra, to nie da
Nie, jest
I coś tu, coś tu
się.
git, jest git, jest git.
się nie da.
A dobra.
Zrób.
Słuchaj, że żaden nie wyskoczy. Trochę rosyjska, nie?
Piracka, no.
No, tak, dobra, one nie siedzą do końca.
Kurde.
Komu wyskoczy pirat, dostanie szkorbut.
Nie, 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 nie.
Rum. Dobra.
No, twoja szansa.
Ej, trzeba dobijać do końca, bo tam na końcu jest chyba ten mechanizm.
Też mi się tak wydaje, że tak jak wisi, to to nie
Tak, poczekaj.
Trzeba tak, to kogo był żółty, a tu
pyknie.
On sam wypada,
A,
teraz wyskoczył.
wiesz?
okej.
Patrzcie.
No chyba tak delikatnie, no jakoś tak wypada samemu. Bo niektóre są szersze te szparki w ogóle.
No.
Nie bój się, nie bój się.
Uciekł, uciekł!
A!
O!
<laughs>
Do końca, do końca, proszę.
Dobra, jest okej.
Wylany, wylany.
Domino. I teraz jakby ci wyleciała główka.
Kurde.
To już się chyba.
Trzeba jak z pistoletem.
Ale emocje.
A.
Okay. Statystycznie nie powinniśmy odpaść, Piotrek, już teraz.
No, na razie tak.
Nie, dobra, to są jakieś jaja.
Statystycznie to
Coraz,
Teraz coraz gorzej.
coraz gorzej.
Nie.
No to statystycznie.
Ja.
Statystycznie.
Statystyka, statystyka nie
Statystycznie.
Uuu.
kłamie, statystyka nie kłamie, nie ma, nie ma szans.
No nie.
Statystycznie rzecz biorąc, to nie my, Wicia.
Ojej.
Nie przejmuj się.
Nie bój się.
O, no!
O!
Wiedziałam, żeby go nie dopychać.
Statystycznie.
Dobra, wyciągaj.
A ja jeszcze, Wicie, nie przejmuj się, to na pewno nie my.
Wicia, to na pewno nie my.
Pokaż.
Co? Co?
Miło było, cześć, trzymaj się.
Schodzi, schodzi skrzydełka.
O! Ale że specjalnie tak zakręcił.
A okej, na koniec.
Tak, no.
Jest.
To ma sens.
Jedno dalej.
Bije to do końca.
No jest, no to wypada.
A, okej.
Git jest.
Proszę.
A teraz ja, dobra. Myślałam, że ty będzie.
Boing.
Mhm.
Szat.
Ej, fajne to.
Dawaj tak szybciej, co tak powoli. Od razu go. Dźgnij.
Jezus, jak się wystraszyłam!
Dziwny dźwięk był.
Aż zamknęłam oczy.
Musi być po jeden jeden.
Nie no, jak...
Żeby każdy...
O nie! Masz.
Ej, one niektóre tak twardo wchodzą, że ja mam wizję, że to wyleci.
Serio, on
Dobra, jazda, jak mam przegrać, to...
Mi się podoba ten.
No, dla fabuły najlepiej by było, jakbym nie odpadła.
Mam wrażenie, że to się
No lepiej.
To prawda.
Przy naklejce.
Nie, panie.
Czekaj, daj przy naklejce.
Czekaj pan tam.
Pan mi tu pomoże trochę. Jak wylecisz.
Uuu. Ja dam ten przy naklejce.
Jakbym się posłuchała, to bym odpadła.
Kurde, specjalnie.
Dobra.
No kurczę.
Ale chyba
Dawaj, Czajka, wygrywasz to.
Kurwa, mogłem go nie słuchać.
Powodzonka, zaczynaj.
Ja zaczynam? Dobra.
Tak, zaczynaj, no.
Tak.
Niech wygra lepszy.
No.
Z większym fartem.
Żeby nie zabierać. O,
No. Funny game, na pewno to jest funny. Jak ja mam taki kortyzol wywalony.
Nie!
Jak, jak wkładałam, to już czułam, że to jest zła decyzja.
Dwa jeden.
No. Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Lecimy.
Dobra, więc następną konkurencją będzie skakanka, w której będziemy skakać tak naprawdę. Co dziesięć powtórzeń będziemy przyspieszać tempo, a mianowicie osoby, które będą kręciły, czyli jedna drużyna kręci, jedna drużyna liczy, jedna drużyna skacze. Liczy się ten, kto zrobi najwięcej podskoków. Jeżeli jesteśmy w dwie osoby, liczymy dwa skoki, no bo jeden na głowę. Jeżeli jedna osoba odpada, zostaje i robimy po jednym skoku na głowę.
Dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście,
Przyspieszamy.
Nie skręcajcie tak.
szesnaście, kondycja, siedemnaście, osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście.
osiemnaście, czyli trzydzieści sześć. I teraz Natalka
Tak.
Kto nie przeskoczył? Ja.
skusiła, więc Vivi leci.
Ej, byłam pewna, że...
<laughs>
Dobra.
E, trzydzieści sześć.
Stań sobie bardziej do środka, bo wy uciekacie strasznie na bok.
Tak, łącznie.
Drugiego środka.
Raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy, cztery,
Super. Pięć ekstra.
sześć, siedem,
Spadnie ci gumka, ale...
siedem,
siedem.
Ajdź!
Czyli trzydzieści sześć i siedem, co daje nam czterdzieści trzy punkty.
trzy, cztery,
Cztery.
Raz, dwa,
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
cztery, pięć,
<laughs>
osiem.
dziewięć,
Nie, nie!
Easy i bang.
Nie! Ja
dziewięć.
To było dziewięć.
zjebałem.
dziewięć, no.
dziewięć, czyli osiemnaście.
osiemnaście. Weź kroczek do przodu, będziesz na równi. Okej, gitarka.
Dobra?
No.
Trzy,
Cztery.
Smutek, co?
cztery.
No. No gorzej jak się skuje.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, petarda, osiem, dziewięć, dyszka.
Trzy, pięć, dziewięć,
Przyspieszamy.
Raz, dwa, trzy, cztery,
kurde, pięć, czyli
pięć. Pięć plus dziesięć, piętnaście.
pięć plus dziewięć, no ale dobra.
Raz, dwa, trzy. Hop.
trzy, cztery,
Cztery, pięć,
sześć, siedem,
osiem, dziewięć.
dziewięć,
Przyspieszamy.
Pusz.
spieszać.
Dwa, trzy, cztery, pięć,
Ech, kurde!
Dobra.
sześć, szesnaście razy dwa, trzydzieści dwa.
szesnaście, dwa,
Czyli remis z wami, a do nas jeszcze...
Cztery?
Muszę skusić.
Nie, my miałyśmy czterdzieści trzy, to jedenaście.
nie, czterdzieści trzy. Pressing, pressing.
I hop.
Raz, dwa,
Dwa, cztery,
cztery, pięć, sześć.
osiem,
Dyszka.
Jest.
Dwa.
cztery, kurde.
Mamy to.
Ej, no to jest niesamowite!
No.
W takiej konkurencji myśmy
Kloce,
Patrz.
przegrały!
kloce i salto. Nie, nie rób proszę, bo wiem, że możesz.
Nie.
Mistrz.
O Jezu.
Moi drodzy, no to trzy do jednego, więc nie wychodzi inaczej jak
Po dwóch.
Ej, mieliśmy przegrać.
to, że wygraliśmy.
Cała konkurencja.
Skakanka miała się okazać dla nas najcięższa, ale piętnaście razy.
Ale Piotrek dał radę.
No.
Dali panowie radę.
Także krzesełka nie dla mnie, ale skakanka jak widać tak.
No.
Brawo! Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i komentujcie, kto według Was poradził sobie najlepiej. Tymczasem dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do kolejnego odcinka. Pa!
Siemano.
Bye!
Hmm.